Uniemożliwiano im zrzeszanie się, budowę oddolnie inicjatywy, czy gospodarczej, czy wolnościowej, czy religijnej. Niszczono Kościół, walczono z Kościołem, walczono z wartościami. W takim kraju na zaleczenie ran potrzeba czasu. Niemniej jednak taki kraj jak Polska, by gonić Irlandię, by gonić Wielką Brytanię, wymienię te dwa kraje, do których najbardziej masowo i powszechnie Polacy wyjeżdżają, musi zastosować takie reguły, takie zasady, które dadzą Polsce dużo szybszy wzrost, dużo większą prędkość w leczeniu tych ran i w nadrabianiu tej różnicy, niż reguły, które niestety wprowadzono w trakcie ostatnich 25 lat. Gdybym miał powiedzieć, co w naszym kraju działa dobrze, to miałbym z tym wielki problem. Nie jestem w stanie wskazać jednego obszaru, jednej dziedziny, w której działałoby to w porządku. Jeżeli mamy szybko się rozwijać jako Polska, jeżeli mamy zahamować eksodus Polaków z naszego kraju do Irlandii, do każdego innego kraju, to musimy doprowadzić do tego, że te różnice będą się szybko zmniejszały. I ma to dwa wymiary. Pierwszy podstawowy wymiar to jest zamożność. Jedna z gazet w Polsce zrobiła badania wśród Polaków w Irlandii i Wielkiej Brytanii i zadała im podobne pytania jak ci urzędnicy Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, ale trochę bardziej precyzyjnie zadała pytanie, ile musielibyście zarabiać w Polsce, żeby wrócić? I Polacy z Anglii, z Wielkiej Brytanii mówili przeciętnie tak: gdybym miał 5000 na rękę stałej pensji, co miesiąc zapłaconej w oparciu o legalną umowę o pracę i miałbym jeszcze pewność, że jak mi pracodawca nie zapłaci tych pieniędzy, to ja szybko pójdę do sądu i sąd sprawnie, efektywnie doprowadzi, że on mi wypłaci te słusznie należne pieniądze, to nie wahałbym się ani chwili. I bardzo wielu Polaków, można powiedzieć, to jest ta poprzeczka, która jest wysoko zawieszona, biorąc pod uwagę, ile Polacy teraz zarabiają, ale nie jest poza naszym zasięgiem. Bo średnia pensja w Polsce to jest około 3700, 3800, 3900. Ale z tych 3900 państwo polskie zabierze Polakowi połowę. Dzień Wolności Podatkowej, czyli dzień, w którym my przestajemy pracować na państwo, na urzędy skarbowe, na lokalny samorząd, na Narodowy Fundusz Zdrowia, Zakład Ubezpieczeń Społecznych i spłatę długów naszego państwa. Ten Dzień Wolności Podatkowej, dzień, od którego zaczynamy zarabiać na nas i na nasze rodziny, to jest koniec czerwca.
Nie wiem, ile wynosi kwota wolna od podatków w Irlandii. Z przyjemnością o tym posłucham, bo przyszedłem też tutaj posłuchać, ale w Polsce wynosi 3000 zł. 3000 zł, czyli jakieś 500 kilkadziesiąt funtów. W euro ile to będzie? 8000 funtów, tak mniej więcej, 8000 euro, tak? To są, proszę?
Niecałe 800, 700.
800, przepraszam, 8800, przepraszam, tak, rząd wielkości się pomyliłem.
Chcielibyśmy, żeby było 8000.
Także i co zrobić, żeby Polska się szybko rozwijała? Na to pytanie sobie trzeba odpowiedzieć szybko. Po pierwsze, muszą być jak najniższe, jak najprostsze podatki. Bo kraj, w którym ludzie mają zarabiający na wiecie, ile wynosi minimalne wynagrodzenie ustawowe w Polsce? 1680 zł. Wiecie, ile przedsiębiorca musi mieć pieniędzy, żeby wypłacić takie minimalne wynagrodzenie? Musi mieć ponad 2000 zł, 2000 kilkadziesiąt złotych. Wiecie, ile pracownik dostanie na rękę z tych ponad 2000, które zapłaci pracodawca, ile jemu zostanie na rękę? 1200 tam 37 złotych. Gdyby ja parę razy mówiłem na takich spotkaniach jak to w Polsce, że gdyby Polakom dać całą tą kwotę do ręki, kazać im samodzielnie co miesiąc wpłacać te pieniądze, to za pół roku mielibyśmy taki Majdan ukraiński. Dlaczego? Bo Polacy nie wpłacaliby tych pieniędzy, mają tyle różnych potrzeb, że przez pierwszych 6 miesięcy płaciliby za swoje potrzeby, nie wpłacaliby tych pieniędzy, a później wyszliby na ulicę, gdyby ktoś chciał im zabrać te pieniądze, kazać im oddawać z odsetkami i tak dalej. Mielibyśmy kilka milionów obywateli, mielibyśmy taki bunt, jaki był kamieniem węgielnym narodzin Stanów Zjednoczonych. Bo Stany Zjednoczone, najbogatsze państwo świata, najpotężniejsze państwo świata, ono narodziło się w oparciu o pewne wartości, których fundamentem był rząd odpowiedzialny, rząd odpowiedzialny przed własnymi obywatelami, rząd, który robi... Ja się nie przejmuję, ja mam 5 takich, także naprawdę bardzo grzeczne dziecko. Rząd odpowiedzialny przed własnymi obywatelami, rząd, który zabiera tyle obywatelom, ile wprost, twardo pozwolą, rząd, przed którym obywatele mogą sami się bronić i rząd, któremu obywatele patrzą mocno na ręce. Te cechy, prawie żadnej z nich nie spełnia żaden z polskich rządów po 1989 roku, ponieważ zbudowano system, ustrój, który systemowo nie służy ochronie takich wartości. Jeżeli Polska ma się szybko rozwijać, to musi być kraj, w którym zdecydowanie mniej wydajemy na biurokrację urzędników, mniej żyjemy na kredyt, kraj, w którym nie prowadzi się zmian, transformacji za pieniądze, których nie ma. Jakiś miesiąc temu w rządzie nasz premier były już, czy premier Polski, bo to mój premier nigdy nie był, na odchodne rozdawał prezenty. I